Jesteśmy już po mm, reorganizacji systemu oświaty i w tym momencie mogę zapewnić, że po rozmowach z naczelnikiem i z panią prezydent Marzeną Dębniak mamy już zagospodarowaną kadrę nauczycielską. Szkoły, które zostały zrestrukturyzowane, nauczyciele, którzy mieli umowy na czas nieokreślony, zostali przeniesieni do innych placówek oświatowych będących w gestii Urzędu Miasta. Więc to, o czym mówiłem na samym początku, żadna z pań, żaden z nauczycieli nie stracił pracy. Mówię to tylko i wyłącznie o tych osobach, które nie osiągnęły wieku emerytalnego i nie mają świadczeń kompensacyjnych, a były zatrudnione na czas nieokreślony w naszych placówkach. Udało nam się dzięki wysiłkom poprzesuwać te etaty i mogę dzisiaj zapewnić, że to, o czym mówiłem na początku, ta kadra została przesunięta do innych szkół, będą wzmacniane zajęcia, będzie więcej godzin, ale o tych projektach będziemy mówić w innym czasie. Ja dzisiaj chciałem skorzystać tylko z Państwa obecności i uspokoić tutaj sytuację, że te osoby znalazły zatrudnienie. Dotyczy to również osób z obsługi, osób zatrudnianych w sekretariatach, zatrudnianych przy pracach konserwacyjnych, czy dotyczy to również pań woźnych. Jestem bardzo zadowolony, że udało się osiągnąć kompromis i że ci nauczyciele znaleźli miejsca pracy w naszych innych placówkach. Trochę jestem zaniepokojony inną kwestią, a mianowicie na ponad stu trzydziestu nauczycieli w całym systemie naszej oświaty, którzy mają prawa do świadczeń kompensacyjnych, na tą chwilę spłynęło tylko siedem wniosków, siedem ofert na odejście na tak zwaną wcześniejszą emeryturę i skorzystanie z tak zwanej wisienki na przysłowiowym torcie, czyli z odprawy w wysokości dwunastu pensji.